Mmm. Kurde, dobry jest.
Poświęcenie piona, bicie hetmanem, grożą widły, chłop gra coś, atak na ten punkt, chłop atakuje osła, zbijam, biorę, hetman z szachem, zasłona, koń z szachem, chłop bije konia, ja zdobywam hetmana.
Chrześcijanin tańczy, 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 tańczy.
Chrześcijanin tańczy, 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 tańczy.
Zajebiste.
Tańczą, tańczą, tańczą jego nogi.
Tańczą, tańczą, tańczą jego nogi.
Chrześcijanin tańczy, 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 tańczy.
Chrześcijanin tańczy, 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 tańczy.
Tańczą, tańczą, tańczą jego ręce.
Tańczą, tańczą, tańczą jego ręce.
Wie pan, co to znaczy trapen? Ja
<laughs> O matko. <laughs> Nie. Śmiesznie. W ogóle wow. Nie no, szacun. Pojechać do drugiego państwa, zrobić materiał, nagrać te rzeczy.
Wygląda jak legit konto. O boy, no nie mogę! <laughs> Moi drodzy, mam kolegę, który gra takie debiuty. Jest gejem od urodzenia. Nie ma w tym nic złego, tylko po prostu mówię, tak.
O matko. Dziecko mamy.
Aaaa!
Jestem po ślubie. <laughs> To Bartkowi śpiewam codziennie przed snem. <laughs> Dlatego Bartek ma problemy ze snem.
Druga rzecz to krew również napływa nam do ust. Nasze usta stają się nieco większe, bardziej czerwone, przez co pokazujemy, że jesteśmy płodni. Kolejna rzecz.
Widzu, ty miałeś chrupać.
Kupiłem wczoraj chrupersy z firmy Lubella. Dawno nie jadłem tak smacznych płatków śniadaniowych, wspaniałe produkty. Szkoda, że mojemu koledze z Płocka po tych platkach odpadły nogi i jeździł na wózku, a ja leżę trzy tydzień w szpitalu po cynamonowych.
Nie było takiej sytuacji.
Jezus Maria, no takie... O Boże, jaki duży! Matko, jaki duży!
Według mnie killerem jest xntentacion.
To by się zgazało.
Proszę bardzo.
To by się zgazało.
No to głosujemy.
Ale zaraz po Diablesie.
Cześć, Co ty pierdolisz?
A, ci Diables, okej, okej, okej.
Diables.
No ja skipnę, ja skipnę.
Ja też skip.
Diables ma taki
Czy wy kurwa na tenta... No co wy kurwa
Wy macie mózg czy gówno w dupie?
Macie
Bo to szczytny cel był. Matko, myślałam, że tu wózek stoi. Co to jest za podpis? Co to jest za podpis? Kto to wymyślił? Odważny. Ci, co nie wiedzą, słuchajcie, Slej wczoraj zbierał na szczytny cel. E, miał zbiórkę, dlatego były, stąd były te wszystkie różne rzeczy. Także... E...
Buziaczka chce? Chce, dawaj tu pyska. Proszę.
Oglądaliście Klątwę? Było, był tam taki ten, co było tak, że e, robiło. Tak robili. Robią robotę. Nawet bez tego make-upu by same rzęsy zrobiły robotę, nie? Czy nie? Nie no dobra, może faktycznie. Jeszcze jakbyś się wczuła i nie mówiła za... Narodziny? Aha, narodziny. <laughs> Wyglądam jak kret po miesięcznym. Takiego gościa to już wypadałoby stuknąć, no. Nie ukrywam.
Ej, dobra, w sumie ona jest alternatywką i to totalnie jebniętą. Co ja robię? Czemu ona mi się podoba? Dobra, nieważne.
Idealnym przykładem jest tutaj.
Partie z turnieju, który będę grał, będą analizowane na żywo przez Dawida Czerwa, prosto z Hiszpanii dla was. Potem analiza w domu z trenerem G M Igor Janik. A do tego będziecie widzieli kamerki na moją twarz, na twarz Oli, na dupę Oli. Na... Ja lubię ostatnio takie eksperymenty smakowe, typu jedzenie.
Tutaj miałem totalnie przegraną pozycję. I pyk! No widzowie, tutaj też się primik za ten ruch należy.
Co tam, Olu? No troszkę mi jeszcze zejdzie, chwileczkę. Ale raczej nie ten, bo jeszcze z Kubonem dopiero w Nexcie się umówiłem, więc... Będziemy mieli fajny weekend. Co? Nie, nie idę za późno.
Jebać, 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 jebać. Jakiegoś
Tak, była, była piłeczka i nie zgadnij, kto na mnie zrobił największe wrażenie.
Igor Janik.
Lepiej. Kolega Paweł Teclaw.
<laughs> Paweł Teclaw, tak?
Tak. Wiesz, co Paweł Teclaw zrobił na piłce? Grałeś kiedyś z Pawłem Teclawem w piłkę?
Chyba nie.
Paweł Teclaw, gość mówi nagle, że robi rainbow. I wziął piłkę, wziął piłkę tak z tyłu się przerzuca i przerzucał przed od siebie.
Wiem, ją, tak? No wiem.
Sądzisz, zrobiłbyś to, przypuszczał, że Paweł Teclaw takie rzeczy potrafi robić, ja też nie. I jednak mnie zaskoczył pozytywnie, także było bardzo zabawnie. Także pograliśmy, był skład arcymistrzowski, dużo zawodników grało, także można było...
Nie no, sam fakt, że, że Paweł podskoczył przy tym triku już pewnie, pewnie był czymś niesamowitym.
Bo czy mam powodzenie, a zdradzi, yy, pozwolenie, pozwolenie, żeby zdradzić? Yy, nie wiem, nie, chyba wciąż nie. Nie wiem. Kto szuka, ten znajdzie kiedyś. Cześć, siemanko! Cute? Dziękuję. Cześć, Jaku, dzień dobry. Fajna muza leci od początku? A dziękuję. Poczekaj, czy coś zrobiłam nie tak? W kurtce siedziałam, wyobraźcie sobie. Albo przemaluj się na rudo. Nie no, co ty, Lefty. Jednak blondynka, no ciemna blondynka. A, to ciemna w głowie. <laughs> Nic się nie zmieniło. No dobra.
Pierwsze przyjęcie alkoholu, zdrowie, zdrówko. Co wy na to, że pogram parę minutówek? Tak na zakończenie szachowego, a później...
Moment, z- mojego siura proszę zostawić, tak? Mojego siura proszę zostawić.
No, kojarzy się z klątwą, no dokładnie. Prawie jak żaba. Rabbit, rabbit, rabbit. <laughs> Najnormalniejszy stream olaczki be like. <laughs> O, w drugą stronę też potrafię, patrzcie, umiem dwie. Mogę tak oddychać i wydychać i wdychać. A widzicie, w dwie strony, ale skille. Dobra, ale...
No kurwa!
Jest to będzie zwariowana noc, poczuj sobie bojownika.
O matko. O nie. O nie, jak mogłem? Ja dupcia kochana. Moja dupcia kochana.
O kurde, co to jest? O!
Hehe! Got you, boy.
Hardcore, I got it sucked like a pussy. Stab you till you're gushy, so please don't push me. I'm using rubber so they won't trace the semen. The black demon got the little hooker screaming. Because you know I love it young, fresh and green, with no hand between, know what I mean? The weak of the strong.